Poddenerwowani zawodnicy Ruchu. To popatrzmy sobie raz jeszcze. To jest właśnie 19 minuta. Edi, proszę, to jest moment podania i tu absolutnie Niedzielan nie był na spalonym. Nykiel niepotrzebnie podnosił rękę. Takie, no jestem o tym przekonany, Janku.
No oczywiście, ale kapitalna współpraca. Andrzej Niedzielan do Ediego. Edi delikatnie.
Długo ta piłka leciała i Niedzielan miał czas na wyjście, ale w momencie zagrania Ediego absolutnie nie był na spalonym.
Nie było pozycji spalonej. Piękna akcja, piękna dwójkowa akcja. Cudowne podanie
A to jest akcja drużyny chorzowskiego Ruchu.
Ediego.
I teraz sobie to przeanalizujmy. 32 minuta. Mamy, o właśnie, Piech. Proszę popatrzeć teraz. Jak najbardziej słuszna decyzja arbitra. Pulkowski w momencie, kiedy Piech odgrywał piłkę, był na spalonym. Najpierw no, sędzia wskazał na środek boiska. Ruch próbuje, Ruch stara się atakować. Jest Łukasz Janoszka, strzela, to 71 minuta meczu. No ale jednak obok bramki.
Dośrodkowanie Krzysia Nykiela, który był dzisiaj bardzo aktywny w akcjach ofensywnych. Janoszka, gdyby trafił, dobra sytuacja z kilku metrów, oczywiście duży kąt.
Ale była jeszcze lepsza sytuacja dla Ruchu, chociaż właśnie i tutaj, no, kolejna kontrowersja taka, no dobrze, dobrze, bramka nie padła, Grzyb strzelał, Małkowski wybronił, rozwiązanie sytuacji mamy.
Kolejna kontrowersja. Całe szczęście, że właśnie Małkowski obronił tą piłkę, ten strzał Wojtka Grzyba nogami, bo dostał piłkę na pozycji spalonej.